Yo, hej, hej, witajcie, z tej strony Prezes, pan prezesowy, a to jest Minecraft Survival. Pierwszy odcinek i pierwszy odcinek prawdopodobnie na kanale ee, Minecraft jeden osiemnaście i zaczynamy naszą przygodę. Dlaczego Creeper? No bo Creeper jest twarzą Minecrafta, każdy od czasów alfy, bety, czy czego tam jeszcze było, bał się Creepera i Creeper, po prostu. Dobra, słuchajcie, mm, nie wiem jak tu zacząć ten początek, co wam pokazywać, e, więc e, ja po prostu jak będzie coś ciekawego, e, coś ciekawego zrobię, coś ciekawego będzie do pokazania, czy coś, to wam to będę nagrywał. Nie będę nagrywał longiem e, wszystkiego, bo mm, longiem, no, bo Minecraft jeden osiemnaście jest trochę słabo zoptymalizowany, mają to poprawić i, i, i wiecie, i komputer może nie wyrabiać, także po prostu, żeby zaoszczędzić komputerowi zasobom i tak dalej, to, to nie będę nagrywał longiem właśnie, dokładnie. A to jest nasz spawn, <coughs> kaszelek. O, idealnie praktycznie na zero zero, nie? Takie, takie fajne koordynaty, super. To jest kamień, a czym wyżej, tym lepiej, bo węgiel i żelazo yy, w jeden osiemnaście Minecraft, oh baby. Ulala. Ulala. Pająk, creeper, creeper, oh baby. O, i węgiel, dobra, super. Ym. Dobra, słuchajcie, no nie wiem, ja się zaraz z wami zobaczę, bo, bo nie ma co tu nagrywać. Odpłynąłem troszeczkę od naszej wyspy, gdzieś tam się, a, za nami się zrespiłem. <laughs> Odpłynąłem troszeczkę i ruiny portalu. Yy, jedynym problemem jest to, że nie wykopię złota, bo nie mam żelaznego kilofa, ale złota to nawet nie ma. Jedwabny dotyk. Jedwabny dotyk. Yy, wezmę, no, yy, no, niech będzie. Ochrona przed ogniem, spoko, no dobra. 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 Łódkę proszę oddać, bo łódka jest zawsze na propsie, kozak i w ogóle. No i co? A, taki ekwipunek startowy, nie wiem czy pokazywałem czy nie właśnie, ale to tak mniej więcej to wygląda. Tam się gdzieś zespiliśmy. Węgla na wizji z wami kopać chyba nie będę, ale żelazo, żelazo, tak jest. Mamy to. Mamy żelazo, mamy żelazo. Raz, dwa i tylko dwa żelaza. W ogóle... Aj, dobra, nieważne. Wypłynę stąd? O! Dobra, wypłynąłem, zebrałem, zebrałem, dziękuję.
I czy mamy coś tu jeszcze ciekawego? Przepraszam bardzo. Przepraszam, halo. Wiem, mogłem to patrzeć w dół, ale to nie chodzi o to, bo żelazo czym wyżej jest lepiej, a, a na jakieś diamenty czy coś to będę polował innym razem. Dobra, bo tu już się robi trochę długo ten odcinek, w sensie przedłuża, mam wrażenie, a tu nic nie ma. Gdzieś muszę chyba płynąć dalej. Lava pool. Eee, eee, krowy. Eee, dobra, cięcie, zaraz się widzimy. Odpłynąłem naprawdę niedaleko, ale mamy rafę koralową i wydaje mi się, że warto by było zrobić tego screena, tego miejsca. Eee, czekajcie, żebym ja wiedział, o co chodzi w ogóle. Tak może? Dobra, zrobiłem screena. dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W ogóle jesteśmy po Mikołajkach. Możecie napisać w komentarzu, moi drodzy, co dostaliście zajebistego na Mikołajki. No, możecie się pochwalić, yy, bo ja dostałem tylko od życia w pierdziel. <laughs> Nie no, żartuję. Ale no, możecie napisać po prostu, okej, ja chętnie poczytam. Yy, spoko. I tak to wygląda. Płynę sobie dalej i do zobaczenia za moment. Jej, mamy chatkę wioski, wioski, chatkę wioski, chatkę wiedźmy. O, ja sobie zbieram w ogóle te. W sensie, przez przypadek zacząłem zbierać, to już tak, tak zacząłem, nie? Kiedyś w ogóle łódki o te liany, o cokolwiek w sensie się rozwalały. O lilie wodne tak samo. I to było strasznie irytujące, a teraz sobie możemy farmić właśnie e, liany. Czy jestem gotowy na to starcie? No tak średnio, tak średnio bym powiedział. Tak średnio. E, szkoda, że w tych, w, w chatkach wiedźm tak po prawdzie to nic nie ma, to, to jest useless strasznie. Ale, ale, ale... Czekajcie, może się uda, że nas nie trafi po poiżałem. Aj, trafiła! Trafiła! Ale zabiłem, dobra, super. Łowca potworów to był pierwszy mob, którego zabiłem? Dziwne. Ej, czy ja zginę na tym? sześćset sześćdziesiąt, trzysta czterdzieści, sześćset sześćdziesiąt, trzysta czterdzieści zginę. Tak długo to zatrucie trwa? Yy, dobra, słuchajcie. Yy, raz, dwa, trzy, cztery będą potrzebne, bo cztery, trzy razy cztery, no nieważne. Jedno, jeden węgiel przepala osiem klocków albo czegokolwiek, ale osiem. No, także tyle. Mm, chatka wiedźmy. Yy, wiecie co, ogólnie sobie... Oj, ten kot taki, ten... Ym... No... No wiecie, o, ja nie mam ryb.
Wrócę tu kiedyś. I mam nadzieję, kotku, że tu będziesz. Rozumiemy się? Super. On jest zbugowany chyba w ogóle jakiś, bo nie wiem, bo, bo ten... Ale dobra, nieważne. Głupoty już zaczynam gadać. Yy, przyszedłem się tutaj po okolicy, tak ogólnie całą tą wyspę, na której się zrespiliśmy, przepłynąłem wokół. I tak po prawdzie mówiąc, to tu nic ciekawego naprawdę nie ma. W sensie straszna lipa. Jest totalna lipa. Yy, nie widziałem tego wcześniej. Yy, I mam wrażenie, że po prostu wrócę do... No pół serduszka w ogóle X D D. Co się dzieje, proszę państwa? Mm, złote zwykłe, jedwabny dotyk, ale to już mam takie... Nie biorę, ale to szczęście, ale to mi nic nie da, to mi nic nie da, to... No dobra. No dobra. Lipa. E, wracam na wyspę. E, tam sobie ogarniemy... Co sobie ogarniemy? E, no jakieś takie miejsce nasze pobyt, taką tymczasową bazę właśnie wręcz. E, to sobie tam pogarniamy i... Co? I co chciałem powiedzieć? I... Jezus, wysłowić się nie mogę. Um... Fuck. Czy ja tego... Dobra, nie będę tego zbierał, bo to sensu chyba nie ma na dłuższą metę. Eee... I tylko jest teraz pytanie takie, mianowicie, bo tu nie ma żadnej wioski w okolicy. I żeby wieśniaków sobie jakoś ogarnąć, to będę musiał albo przez nether sprowadzać, albo uleczać zombie, zombie villagerów, tak? No bo innego wyjścia nie ma. No jakoś tak to będę sobie musiał rozkminić i, i, i tak to właśnie będzie wyglądało. Dobra, ym, ja nie przedłużam, żeby głupot nie mówić, bo ja jestem taki, nie wiem, zestresowany, taki, to, to, to jest dla mnie takie obce, gadanie, nagrywanie i to wszystko. Takie, no nieprzystosowany jestem jeszcze. Ale jeżeli Ci się podoba, to możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco i nie przegapić następnych odcinków. Tak jest, dokładnie tak, ziomeczku. No i koleżanko, bo jak jesteś dziewczyną i to oglądasz, to Cię witam bardzo serdecznie i się cieszę. I zostaw suba i będziemy ziomkami. Dobra, ja robię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, szykuje nam się mapa skarbów. Prawdopodobnie taką tutaj dostaniemy. Delfinek się zablokował. W ogóle te moby jakieś dziwne są w tej wersji. Eee... O, mapa skarbów, ale nie tutaj, bo po co? I drzwi, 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 powietrze! I tutaj będzie mapa skarbów? Będzie mapa skarbów, super. Dobra, więc płyniemy sobie do mapy skarbów. Jeszcze w tym odcinku w ogóle bym bardzo chciał iść sobie jakieś podziemie i ogarnąć diaksy. Eee, para, pa, para, pa, pa, to gdzieś będzie tam, nie?
Na to by wychodzi... Nie. Czekajcie, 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 bo to zawsze jest ciężko się ogarnąć mi z tą mapą. Znaczy niektóre są bardzo łatwe, no bo wiadomo, jak tam jakiś teren już jest wygenerowany i tak dalej, to spoko. Ale, ale jak nie ma, no to jest kłopoty. To gdzieś będzie tam. Słuchajcie. Yy, dobrze mówię? No na razie się gdzieś mniej więcej zbliżamy. <laughs> To może być tam. Kolejna dżungla? Tej dżungli nie widziałem. Chyba że to jest ten mikro taki biom teraz, co wchodzą, takie, takie wiecie co. Eee, kurczę, te mapy są ciężkie dla mnie do ogarnięcia. Ja tu mogę teraz yy, lamić. Nie wiem nawet jak to określić. Ale no tak się może dziać. Yy, tylko... Tylko żebym za długo nie lamił. Dobra, już się coś odkrywa. Dobra, idziemy w dobrym kierunku. Widzicie, to jest czarna magia. W sensie wiem, że mam kierunki północ, południe, mógłbym sobie spojrzeć pod, pod F trzy i popatrzeć, gdzie jestem, ale to wiecie, pi razy drzwi i też się ogarnie, tak? Nie ma co się stresować, tylko czy, czy to będzie gdzieś daleko. I skoro już mamy tą mapę skarbów, to wam od razu pokażę taki trik. Znaczy pewnie wy w ogóle podejrzewam, że wy, yy, jak gracie w Minecraft, to prawdopodobnie wiecie więcej ode mnie. Bo, bo tak pewnie jest, no nie, nie ma co się oszukiwać. Chociaż wydaje mi się, że i tak jestem w miarę, tak względem technicznym tej gry dobry, taki w miarę ogarnięty tak samo, ale, no ale widzicie, mam z mapą problem, no to jest... Ach. I byłem na tych bagnach, przed chwilą tu byłem. Tam jest ta chatka. Nie mogli mi od razu powiedzieć, ej, tu skarb, kop. No nie mogli. Dobra, jestem gdzieś dokładnie tutaj. Szukamy sobie chunku. Czekajcie, czekajcie, gdzie to są, gdzie to patrzeć? Moment, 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 koordynaty chunk, dobra. dziewięć na dziewięć musimy być. Dobra, jest tu dziewięć i teraz idziemy do tyłu. Do tyłu i jak mamy ten klocek dziewięć na dziewięć właśnie, to tutaj kopiemy. Patrzycie sobie na ten chunk. Pod, pod blokami, pod tym, tym. dziewięć, dziewięć musi być. Tylko widzicie, ja tu mam pewien problem, ee, bo tu nie ma skrzynki. <laughs> Czekajcie. Nie rozumiem. Aha, bo ja teoretycznie chyba nie jestem nie na tym chunku. Poczekajcie, ej, jak się odpala granica chunku? Moment, moment, moment. F trzy plus G? F trzy plus G. Dobra. To chyba ten chunk z, tą, z tej mapy będzie jednak gdzieś tutaj. I tutaj musimy sobie szukać dziewięć na dziewięć. Moment, moment, moment.
Fuck, no i widzicie, ja tu tracę to już prawie pięć minut nagrania, a ja nadal nie mam tego, co bym chciał. Czekajcie, dziewięć na dziewięć, to może być tutaj, ale... To mogłoby być tutaj, ale... No nie wiem, no skopię. Ale to takie... Jest! Jednak jest, jednak jest, spoko. Super. Mamy rybki, mamy rybki, wracamy po tego czarnego kota. Słuchajcie, to się uda, na bank się uda. Na sto procent się uda. Tak już wyłączam te czanki, wiem, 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 to irytuje strasznie, mnie też. Eee, kotek. F trzy plus G. Dobra, super. Mm, dobra, idziemy po tego kota. Eee, fuck, eee, kot. Sześć rybek, no raczej się uda, nie? Powinno się udać. O, tylko jak go przetransportować? Dobra, będę myślał o tym za moment. Czekajcie, bo ten kot się boi, a się odbugował. Bo wcześniej był taki zbugowany, jak widzieliście, nie? On tam próbował biec, został w miejscu, walił w ścianę. A teraz się odbugował. Muszę przyznać, że takiego kota mieć to by było spoko. Tylko czym się go oswaja? Halo? Nie rozumiem. Czym się oswaja tego kota z chatki? Tą drugą taką... No, dobra, nieważne. Yy, wygłupiłem się. Mamy serce oceanu, super. Yy, nie wiem do czego mi, ale może się kiedyś przyda. Może. Yy, dobra, wracam już na tą wyspę i, i potem się widzimy. Ja będę próbował jeszcze ogarnąć diamenty, bo liczyłem na to, że będzie w tej skrzynce, ale no widzicie, się przeliczyłem. Dobra, tam się zrespiłem, tutaj wróciłem. Eee, oświetlam sobie delikatnie, aby teren, żeby nam tutaj mm, kłopotów nie robili, nie? Bo teraz w sumie łatwo sobie ogarnąć ten teren taki, żeby, żeby faktycznie się tu gdzieś moby nie respiły. Także spoko. E, dobra, umówmy się, że na razie nam taki teren wystarczy i tak tu żadnej wioski nie mamy. O nic nie muszę jakoś bardzo dbać. Posadziłem sobie tą trzcinę tylko. E, bambusika bym też sobie posadził, chociaż czy jest sens? Nie ma sensu, bo jesteśmy w dżungli. E, zróbmy sobie jakieś... U, nie zrobimy sobie. E, dobra, idźmy spać. <laughs> Idźmy spać. Yy, pójdę sobie porobię, porąbę trochę drzewa. Tutaj. Yy, I zrobię sobie skrzynki, posegreguję ekwipunek, ogarnę sobie drabinki, zrobię zejście do kopalni i idziemy po diaksy, bo, bo nie wytrzymam bez diamentów, a chcę takie pierwsze przynajmniej coś tam, takie coś pokazać, nagrać. Nie wiem, jak będzie później to wyglądać, bo w sobie nie dbam o to i nie myślę. Um, Ale chcę to nagrać, żeby sobie już poza, między odcinkami jakiś tam swój progres, powiedzmy, poczynić, yy, robić i tak dalej. Yy, w sumie jest problem tylko taki, że jest piątek, ale nie, ja nie będę miał czasu dużo na grę w weekend. Właśnie chciałem powiedzieć, że, że, że jest problem taki, że w weekend właśnie się będzie grało, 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 grało i teraz to wszystko nagraj. Ale nie, no tak nie będzie. Bo właśnie akurat ten weekend, teraz co będzie jedenasty, dwunasty grudzień, to taki zajęty jest mocno i, i no nie będzie mnie. Także w sumie nie muszę się martwić, że, że, że tam jakoś, jakoś tam pójdę do przodu, nie? Progres, upgrade, level up. Dobra, kopiemy to. Super, że się nam skończyło. Tak właśnie chodziło o to, tego giganta się pozbyliśmy. Jabłuszko zawsze spoko. Biorę tą brzuskę. Biorę brzuskę. Jedyny problem jest taki, już nawet nie tyle co ci villagerzy z wioski. No bo to tam jakoś sobie faktycznie ogarnę, no to nie będzie problemu. Bo nawet name taga nie muszę mieć koniecznie, żeby zombie ogarnąć. Ale jest tylko problem taki, że... Że... Że tam jest tych, Boże, jak to się nazywa? Wiecie, o co mi chodzi, to... To takie te, te bloki, co z tego jak to zrobisz, to wychodzi zboże i krowy se rozmnażasz i tak dalej, się bawisz. Bo to jest, to jest takie O P w ogóle. Jak to się nazywa? Dobra, nie wiem, nie ogarnę tego, tego teraz, pustka w głowie. Ale to jest takie O P i warto latać właśnie po wioskach i sobie to zbierać, szukać. Po to mi jest właśnie motyka. Ym, I ja to będę robił między odcinkami. Raczej między odcinkami właśnie, bo wiecie, to będę latał sobie w cztery kierunki świata, tu będzie wioska, tam nie będzie, tu nic nie trafię i to nie ma sensu z tego kleić odcinka. Aczkolwiek jeżeli będę robił coś takiego, bo faktycznie, że wybiorę się na parę, parę wiosek, będę plądrował, to postaram się jedynie co, to wziąć to może i faktycznie nagrać, ale taką małą wstawkę w filmie wam zrobić, w jakimś przyspieszeniu. Nie wiem, coś takiego będę chyba musiał wykombinować, bo też chciałbym w miarę, w miarę możliwości wam jak najwięcej pokazywać, jak, jak właśnie to. Bo wiadomo, że jak będzie coś takiego mega żmudnego, że a, sensu to nagrać to nie ma i tak dalej, no to nie, no to po prostu trudno. No to nie, nie będziecie tego widzieć i, i pokażę wam efekt końcowy albo work in progress, nie wiem, cokolwiek. Chodzi o to, że takie pierdoły typu właśnie to, teoretycznie jestem w stanie nagrać, nie jest to ciężkie, nie, nie jest to żmudne, monotonne, także wydaje mi się, że wam pokażę po prostu, żeby tam nie było. Co? O ty!
Ty szmaciarzu. E, dobra, mamy pełny ekwipunek. E, także, także już e, serio pełny? Nie, no jeszcze to drzewko mogę ściąć. <laughs> Także lecę już chyba. I jak w miarę możliwości będę mógł, to sobie zrobię te drabinki i lecę do kopalni, zrobię porządek w skrzynkach. Eee, no dokładnie tak. Nic dodać, nic, nic dodać, nic ująć, tylko te jabłuszka bym jeszcze pozbierał, bo jabłuszka są też na propsie. W sensie jak mamy leczyć zombie wieśniaków, no to, no to muszę to zbierać, nie? No same się nie uleczą. I właśnie złoto, Boże, nie wiem gdzie, na którym poziomie najlepiej zbierać złoto, muszę to ogarnąć. I złotem też się zająć. Dobra, yy... Dobra, spadam i robię przede wszystkim cięcie, bo to za długo trwa i to jest nudne. Dobra, to mnie akurat rozbawiło. Tak sobie ogarniam, wiecie, do tej kopalni, żeby iść i siedzę sobie tutaj, tak, tak bardzo no chillerce, nie? Mówię, kurczę, wszystko jest oświetlone, co tu się może wydarzyć? I słyszę zombie. Tak mówię, dobra, odwracam się i pa, będzie, nie? A on w łódce. A postawiłem łódkę, bo nie miałem miejsca w ekwipunku i mówię, dobra, stawiam. Także śmiesznie wyszło. I mamy, ale to nie jest zombie villager. No to niestety, kolego, musi zginąć. Niestety. Porobiłem już sobie jakieś takie drobne porządki w ekwipunku. Eee, tak. I czekajcie, czekajcie, ja mam jakiś kamień? No niby mam. No niby niedużo w ogóle, to jest, to jest też problem. Ale trochę wydobędę, dobra. Wydobędę kamień, bo jeszcze tam do chyba zerowego, czy do któregoś tam około w tych, tych okolicach jeszcze jest cobblestone zwykły. Chociaż myślę w ogóle, mm, że z tego drugiego kamienia też się tam da co nieco poogarniać. E, Okej. A jeszcze nie zrobiłem tych mm, drabinek, no właśnie. Ulungu. Ulung. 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 Z czym do ludzi? Ulung. Ulung. Ostatnio bardzo polubiłem słowo ulung. Wyzywam wszystkich. Wszystkich jak leci. No, szesnaście, no tyle. No myślę, że będzie, no bo to jednak jest który poziom? To jest, słuchajcie, sześćdziesiąty trzeci, a ja muszę się dostać na minus sześćdziesiąty. Także jest, jest moc, jest moc, naprawdę. Minecraft zaskakuje coraz bardziej. Fajnie, w ogóle podoba mi się ogólnie, w którą stronę zmierza Minecraft. Yy, bo, bo naprawdę jest fajnie, przyjemnie. Kiedyś można było o tym pomarzyć, a nawet właśnie się o tym nie marzyło, bo no, przecież to jest niemożliwe. A jednak. Dobra, ja idę kopać serio w dół, bo, bo ten odcinek będzie trwał rok. Tutaj sobie zrobię takie wejście. Będę kopał na dwa, żeby wiadomo, jakby jakaś jaskinia była czy coś. A tak swoją drogą to...
No to cięcie, no i widzimy się za moment, no, no, to tyle chciałem powiedzieć swoją drogą. Także do zobaczenia, hej, baby, jesteśmy na poziomie piątym i żeśmy znaleźli jaskinię jakąś, tylko... Tylko teraz jest pytanie, czy ja w ogóle chcę tu się wbijać, bo ja tu prawdopodobnie zdechnę na miejscu od razu. Od razu tu zdechnę, ale wbijam! Wbijam, oświetlam, nie pytam, robię swoje. Jezu, może się uda. Może nie zginiemy. Ej, dobra, nie zginąłem, jest zombie. Dobra, mamy to, więc spoko. Powinniśmy sobie jakoś poradzić. Yy, dajcie mi to w łapę, yy, bo tu trzeba oświetlić. Um, um, szkielet to już nie jest takie łatwe. Czekajcie, czekajcie, jakoś to ogram. W ogóle warto by było się najeść. I gdzie jest ten szkielet? Kurczę! Aaaa! Dobra, mamy to. Ej, nie jest źle. Nieźle. Jest nawet nieźle. Jest nawet nieźle. Wiecie, fajnie, bo no to jest na pewno, na pewno dla mnie jakaś nowość, te jaskinie. Nie mam armora. Nie mam armora i nie wiem, czy to nie będzie mój kłopot, problem i czy to mnie nie, nie, nie wpędzi do grobu, że tak powiem. Ale no trudno, zaryzykujmy. Tu w ogóle wszędzie teoretycznie mogłyby się już pojawiać diamenty. Dobrze, ja widziałem, że ten creeper wybuchnie. Jeszcze ten jak wybuchnie, to już będzie super. Ale ten oczywiście jak potrzeba, to nie wybuchnie. Czy mam ciernie założone na sobie? Na to wychodzi, że tak. Na to wychodzi, że tak. Okej. Dobra, widzicie, jest masa, masa potworów. Nie spodziewałem się właściwie cave'a tutaj. Tak szczerze miałem nadzieję, że uda mi się <clears throat> do końca dojechać i tam bez większych problemów. No ale widzicie, jest jak jest. Dobra, wiecie co? Ja nie chcę przedłużać jakoś bardzo tego odcinka, a wydaje mi się, że i tak jest długi. Jak nie, jak nie bardzo długi. Ja sobie tutaj powydobywam, co mam powydobywać. Eee, tak sobie pochodzę po tych jaskiniach, bo nie będę nagrywał odcinka z chodzenia po jaskiń, bo pomimo, że są jak najbardziej ciekawe, to gdybym coś znalazł naprawdę wybitnego, to się z wami podzielę tą informacją. Ale takie jakieś tam zwykłe jaskinie to już też, be, też bez przesady, żebym to nagrywał, bo to jest okropnie nudne. E, a diamenty... No nie, no będę po prostu się bawił poza odcinkiem, wydobędę sobie diaksy, ogarnę sobie jakiś diaksowy set, jakieś tam diaksowe itemy i...
I tylko muszę pamiętać, gdzie jest wyjście. I będę sobie powoli wszystko progresował, yy, bo w następnym odcinku już bym chętnie chciał iść do Netheru. I pada deszcz. Dobra. Mm, no ale w tym odcinku to już chyba nie będę wam jakoś bardzo przedłużał. O, strzała wbita w głowę, kamienny kilof i Quipper, ale cały się świat, zobaczcie, wszystko enchantowane, jestem koksem. Koksu Roxu, Koksu Roxu. Nie wiem czemu Koksu Roxu. Oglądałem niedawno Koksa Roxa i widzicie, Koksu Roxu. Yy, chociaż z Roxem to za wiele wspólnego <laughs> nie mam, praktycznie nic. Poza tym, że byłem jego widzem z jakieś cztery pięć lat temu, to, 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 to tyle mnie z nim łączy. Ale no nic. Dobra, papa zombie. Ciebie tu nie może być. Już się pożegnałem, nie? No widzicie, te jaskinie są fajne. Jakbym znalazł gdzieś tutaj jeszcze diament może na szybko. Ale nie znajdę diamentu. No nic. Dobra, e, serio moi kochani, mm, jeżeli wam się odcinek spodobał, to w sensie serio możecie mi napisać na przykład komentarz, że jest git, albo że jest nie git, weź to, ogarnij tamto. E, możecie mi pisać. E, możecie zostawić łapkę w górę. E, w dół teoretycznie też możecie, chociaż tego nie widać, także, także nie zostawiajcie łapek w dół, bo, bo będę was e, bił, a jestem koksem, jak już widzicie. Także jak dostaniecie z tej siekiery, to nie ma, nie ma co zbierać. Eee, I widzimy się w następnym odcinku, który, nie wiem, po weekendzie jakoś może wleci. Albo właśnie, o, bo ja nie wiem, kiedy ten odcinek wleci, ale prawdopodobnie celuję chyba na niedzielę. Eee, powinno mi się udać. Także jak w niedzielę dostaniecie ten odcinek dwunastego, to, to jakoś na tygodniu, na tygodniu już prawdopodobnie będzie jakiś następny. Środa może? No. Także, dobra, bo ja bardzo przedłużam, <laughs> ale się stresuję, nie mogę tego zakończyć. Jakoś chcę grać, chcę nagrywać, nie wiem, gdzieś fajny vibe. Eee, także ziomeczku albo koleżanko, to do zobaczenia w następnym. Hej!